Cześć, nazywam się Kamil Klekowski i w to upalne popołudnie chciałbym Wam pokazać bardzo fajną i szybką potrawę w sam raz na grilla. Postanowiłem, żeby ta potrawa była jak najszybsza, ale za to jakże smaczna i zdrowa. Słuchajcie, przygotujemy karpia, najlepsza ryba, jaką znam. Mamy konkretnie filet nacinany, to jest taki kawałek fileta ze skórą, drobno ponacinany. Ponacinany, żeby szybciej można było doprawić i usmażyć go na grillu. Do tego przygotujemy sobie sałatkę z grillowanym bakłażanem, cukinią, świeżymi liśćmi szpinaku, z takim fajnym dressingiem z musztardy, z sokiem z pomarańczy. I to będzie cała kompozycja. Oczywiście lato, czyli jakże pachnący i jędrny ogórek małosolny. Słuchajcie, zaczynamy. Na samym początku przygotujemy sobie rybę, żeby mogła nam się już na tym grillu opalanym drewnem piec. Więc rybkę przede wszystkim musimy doprawić. Doprawimy solą, obficie, ponieważ ryba lubi sól. Oczywiście pieprz. Wiecie, jak to z grillem jest. Warto, żeby potrawy były choć lekko pikantne. Oczywiście to jest to są wasze gusta i wy zrobicie, jak uważacie. Ja natomiast użyję dość sporo ostrej papryki. Do tego potrzebujemy ząbek czosnku, który tylko zgniotę, lekko przesiekam i ułożę sobie na rybie. Czosnek, sól, pieprz, ostra papryka. To wszystko zalejemy sobie delikatnie tłuszczem. Ja użyję masła. Z racji temperatury masło już jest takie lekko rozpuszczone. Lekko wsmaruję je w mięso. I to wszystko teraz zawiniemy sobie w folię aluminiową i wrzucimy na grilla. Nasz karp doprawiony już jest solą, pieprzem, papryką, czosnkiem oraz masłem. Do smaku dodamy jeszcze rozmaryn. Na każdego fileta odrobinka zioła i składnik specjalny, czyli świeża letnia porzeczka. To wszystko teraz sobie zawiniemy w folię aluminiową i wrzucimy na rozgrzanego grilla. Zawijamy go w folię. Ja zawsze to robię w kopertę, ponieważ później łatwiej będzie ją otworzyć po ugrillowaniu. I układamy na rozgrzanym grillu.
W czasie, gdy karp nam się zaczyna grillować, przygotujemy sobie szybko warzywa. Pokroimy w plasterki cukinię, w miarę możliwości grubo. Rozkładamy na talerzu. Bakłażan. Z bakłażanem musimy pamiętać o tym, żeby delikatnie go nasolić, ściągnąć tą rosę, która powstanie, ponieważ to jest gorycz, która później może w potrawie nam nie pasować. Lekko osolić. Ależ pięknie skwierczy nasza skórka z karpia. Chwilkę czekamy, aż bakłażan puści te pierwsze soki. Ścieramy to ręcznikiem papierowym i następnie możemy do końca doprawić nasze warzywa. Bakłażan gotowy jest do doprawienia, więc doprawiamy go pieprzem, solą, podobnie robimy z cukinią. Nacieramy olejem i tak naprawdę to wystarczy, żebyśmy mogli spokojnie sobie warzywa ugrillować i przygotować do sałatki. Dam kontrasty delikatnie tym pomidorkiem i papryką. Do miski dajemy łyżeczkę miodu, taką sporą, sok z połowy pomarańczy, musztardę, około płaskiej łyżeczki i rózgą, dolewając oliwy z oliwek, emulgujemy dressing. Dressing mamy prawie gotowy. Doprawimy oczywiście solą, pieprzem. Czekamy na warzywa i na karpia. Karp 15 minut jest gotowy. Warzywa również. Warzywa przekładam do miski. Gdy nikt nie widział, na grilla wrzuciłem jeszcze kilka pomidorków, co będzie bardzo fajnym dodatkiem do naszej sałatki. Bakłażan, cukinia, pomidor. To już mamy w misce. Do tego dodamy teraz dressing.
Liście szpinaku. Wkroimy odrobinę ogórka małosolnego w drobne księżyce. Oczywiście czerwona cebula w drobne półplastry. I wszystko musimy dobrze wymieszać. I przechodzimy do karpia. Ale pięknie pachnie. Porzeczka puściła fajnie smak, dzięki czemu od razu dała kwaśny posmak naszej rybie. Rozmaryn w połączeniu z solą, z pieprzem i z tym aromatem dymnym pięknie podkreśli smak, z tą słodycz, którą ma w sobie karp. Cóż mogę powiedzieć? Pozostało nam tylko delektować się smakiem i oczywiście piękną pogodą. Życzę smacznego i do zobaczenia.